Dzień dobry. Dzisiaj konferencja, na którą Państwa poprosiliśmy, dotyczy sprawy cen ciepła. Sprawy, która zawsze dla nas, dla samorządu, dla mieszkańców Elbląga była sprawą ważną i sposób kształtowania tej ceny jest określony w stosownych przepisach, czyli przez Urząd Regulacji Energetyki. Powiem tak, że pod koniec tygodnia pan prezes EPEC-u zdumiał mnie tym, co się dzieje i postanowiliśmy, że trzeba mocno zaprotestować przeciwko temu, że bez udziału samorządu proponowane są ceny do Urzędu Regulacji Energetyki przez spółkę Skarbu Państwa, czyli spółkę Energa, która to nie jest spółką samorządową, tylko, tak jak powiedziałem, Skarbu Państwa. Proszę Państwa, rzeczą nie do przyjęcia jest to, że został złożony wniosek do Urzędu Regulacji Energetyki o wzrost taryfy o 34% od 1 lutego. Spółki, powtarzam, Skarbu Państwa. Natomiast, żeby mieć na uwadze odpowiedni kontekst, to nasza miejska spółka, czyli EPEC, złożył wniosek do Urzędu Regulacji Energetyki w ubiegłym roku na koniec sierpnia, w którym to wniosku jest obniżenie taryfy o 25%. My, nadzorując spółkę samorządową i patrząc na to, co się dzieje na rynku energii, wystąpiliśmy o obniżenie ceny ciepła o 25%. Na jakich to danych można przygotować wniosek do Urzędu Regulacji Energetyki w tej samej sprawie, czyli ceny ciepła, żeby zwiększać ją o 34%? Energa Kogeneracja podnosi o 34%, EPEC obniża o 25%. No nikt z mieszkańców nie zrozumie, że to jest w jakiś sposób sensowny, zgodny z prawem policzone. Dlatego dzisiaj Wystosowałem pismo do ministra aktywów państwowych, do pana ministra Budki, w którym to właśnie podkreślam tę sytuację, że zarząd Energa Kogeneracji podnosi cenę za jednostkę ciepła, natomiast nasza spółka miejska złożyła wniosek, nomen omen, do dzisiaj jeszcze nie rozpatrzony, od 30 sierpnia, o obniżkę ceny. Jest to nie do przyjęcia, jest to ze szkodą dla mieszkańców i że nie zamierzam tego pozostawić bez echa, <clears throat> bo proszę Państwa, patrząc na takie postępowanie, gdzie przypomnę, niektórzy zarzucali mi, że nie obniżona została cena ciepła, którą deklarowałem, ale od tamtego czasu, 10 lat, zmieniły się wiele, już nie mówię o inflacji, o cenach i tym wszystkim. Natomiast generalnie na bieżąco przygotowujemy się do inwestowania i w ślad za tym pójdą później korzyści w postaci niższej ceny energii. Natomiast jeśli chodzi o zarząd spółki Energa Kogeneracja, niestety takich działań nie ma i po raz kolejny w sposób dla nas niezrozumiały nikt nie z zarządu kogeneracji nie pofatygował się, żeby nawet porozmawiać z prezesem EPS-u czy z prezydentem miasta o swoich celach, bo tak naprawdę na końcu za tę podwyższoną energię cieplną płacą mieszkańcy. Także tutaj informuję, że wysłaliśmy do pana ministra Borysa Budki, ministra aktywów państwowych, co do dla nas karygodnego postępowania zarządu spółki Kogeneracja. Poproszę jeszcze pana prezesa EPS-u, bo też w tej sprawie podjął działania. Myślę tutaj o korespondencji z zarządem spółki Energa Kogeneracja.
Akcja mikrofon.
Akcja, mikrofon, uwaga.
Staw.
Witam bardzo serdecznie. Jestem onieśmielony taką ilością mikrofonów. Po prostu nie jestem zwyczajny tego, że muszę tak przemawiać do zacnego grona. My również jako EPEC wystąpiliśmy, ale do Energy Cogeneration, czyli do EKO w sumie tutaj, z uprzejmą prośbą o szczegółowe wyjaśnienie podwyżki w każdym z tych elementów, które oni nam tutaj w ramach tego, że tak powiem, poinformowali. Jest to o tyle istotne, że moim zdaniem, kiedy zgłaszano, że tak powiem, wniosek do URE, to oni zgłaszali to w marcu, tak jak wiemy.
Posłuch, Ryszard.
W marcu ceny były zupełnie inne niż w tej chwili są. W związku z tym moim zdaniem jest podstawa do tego, żeby ewentualnie zmienić. Natomiast jest to proces. Wiadomo, że to nie zmieni się w przypadku spotkania na przykład z prezesem spółki, bo on nie jest władny, żeby to zmienić. Muszą powstać odpowiednie, że tak powiem, wyliczenia, procedury. I w związku z tym my jesteśmy otwarci. W miarę możliwości staramy się, żeby pomóc mieszkańcom Elbląga w tym trudnym okresie, bo dla mnie 35% to jest bardzo duża podwyżka. Może dodam jeszcze tutaj, że myśmy wstępnie wyliczyli, ponieważ nie mamy jeszcze też zgody URE na nasze, że tak powiem, propozycje obniżki cen ciepła. Wyliczyliśmy, ile przy naszym założeniu to by było. Dla mieszkańców to byłaby kwota procent od 23 do 25% w zależności od kategorii.
Podwyżki.
Podwyżki, tak.
Czyli uwzględniając tą propozycję.
Uwzględniając nasz wniosek tutaj, to dla mieszkańców ten, ale jest to w tej chwili wstępne wyliczenie, czekamy na oficjalne dokumenty, bo no nie możemy sobie tak powiedzieć i dokonać oczywiście zmian.
Ale to nie o to chodzi, tak jeszcze wejdę w słowo, że oni zrobili jako generacja 34% podwyżki. Samorządowa spółka, jak to się mówi, podjęła wszystkie działania i zmniejsza taryfę o 25%, no to znaczy, że tylko parę procent dla mieszkańca. To samo działanie powinno pójść ze strony Energii Kogeneracji, że cena węgla, pamiętacie, niedawno to tam szybowały ceny gazu, nośników, a dzisiaj my się opieramy na realnych kwotach. Proszę, nie, tu ja tylko dodałem, żeby
No to byłoby tyle, gdyby były pytania, to służę odpowiedzią,
To właśnie chciałem o to zapytać, bo dostaliśmy informację też, to nie z nas informują, tak, że już dostali od zarządców nieruchomości, już dostali nowe wskaźniki opłat, gdzie jest uwzględniona.
ale to jest wstępna informacja dopiero.
No właśnie, o to chciałem zapytać, tak? I tam też w tej informacji jest napisane tak, że w związku z nową taryfą eko, tak, że zarządcy piszą do mieszkańców, tak, że uwzględniają już tą, na poczet tych podwyżek już uwzględniają te nowe wskaźniki i tam dochodzi około 20-25%, tak rozumiem.
Tak. Tak. Być może mają tę informację nawet nie od nas, bo EKO okazuje się, zwróciło się również bezpośrednio do zarządców, informując ich o tej taryfie, nie?
Mhm. A proszę mi powiedzieć, bo pamiętam 2 lata temu, półtora roku temu, kiedy weszła w życie ta pierwsza podwyżka, ta drastyczna, pan prezydent o tym mówił na konferencji prasowej, kiedy dla mieszkańców oznaczało to podwyżkę 50%. Państwo wtedy zapowiadaliście pewne kroki prawne, które no, miały sprawić, że jakoś skala tej podwyżki będzie, czy skutki tej podwyżki jakoś ograniczone. Czy coś w tej sprawie się działo, czy ten proces się zakończył? Czy możecie Państwo, pan prezydent coś powiedzieć na ten temat, jak no, ta walka wyglądała pod względem prawnym?
Pamiętasz?
Proszę Państwa, <clears throat> jak Państwo wiecie, została podjęta ustawa, która dawała podstawy do tego, aby było dofinansowanie do ceny ciepła dla odbiorców indywidualnych i nasi mieszkańcy również z tego skorzystali. W tej chwili też jeszcze ta ustawa obowiązuje, a więc myśmy oczywiście wystąpili, tak jak prezydent deklarował, ale wyprzedzająco ustawodawca zrobił tę ustawę, która spowodowała, że opłaty dla mieszkańców były niższe. Czy cena ciepła, ta różnica między tym, co płacili mieszkańcy, a kosztem wytworzenia, była pokrywana z budżetu państwa. I dlatego te podwyżki tak drastycznie nie dotknęły mieszkańców. Ale dzisiaj też nie wiemy, w jakim procencie i jak długo ta ustawa będzie obowiązywała. I chcę jeszcze dodać, że to, co było powiedziane, 34% podwyżki eko, 25% obniżki EPEC-u, to nie jest tak, że różnica jest tylko 9%, bo eko dostarcza 80% ciepła i te 80% zdrożeje o 34%, a EPEC dostarcza 20% i tylko te 20% stanieje o 25% w momencie, kiedy URE wreszcie odeśle nam zatwierdzoną taryfę, bo tak jak prezydent mówił, cały czas na nią czekamy.
A ta taryfa nowa eko już jest zatwierdzona?
Tak.
Tak.
Jaki będzie dalszy krok EPEC-u w takim razie? Jak będziecie Państwo teraz działać?
Od 1 lutego.
No bo skoro nie macie jeszcze swojej oferty, rozumiem, że swojej taryfy zatwierdzonej, to no, zarządcy robią ten krok wyprzedzający, a Państwo jako EPEC jak będziecie działać?
My działamy w ten sposób, że zwróciliśmy się do Urzędu Regulacji Energetyki z uprzejmą prośbą o przyspieszenie decyzji w sprawie wydania ostatecznej informacji o taryfie. I wtedy będziemy odpowiednio do tego działać, przeliczać. W tej chwili to, co ja mówię, 23 do 25%, w zależności od grupy, wyliczyliśmy to wstępnie na bazie naszego pisma. Natomiast co będzie, ja tego nie wiem, nie? Są problemy z uzyskaniem decyzji z URE, to tyle wiem.
Chciałem jeszcze pana prezesa zapytać o jedną rzecz. Dostaliśmy taki sygnał od mieszkańców, że w tamtym roku otrzymali takie korekty faktur za płatności za ogrzewanie, za ciepło, w związku z tym, że okazało się po pewnych wyliczeniach, że za dużo mieszkańcy nadpłacili za ciepło. Dzisiaj ta sama osoba, która się do nas zwróciła, powiedziała nam, że otrzymała faktury, które znowu korygujące, które korygowały tamtą korektę, nakazującą jednak zwrot tych pieniędzy.
Jest to droga przez mękę.
Jak to wygląda?
Chciałem Państwu powiedzieć, że w związku z wprowadzeniem przez rząd ustawy o tak zwanej zarządcy rozliczeń wspólnych, Ten zarządca rozliczeń dokonuje korekt i wypłat.
O co chodzi, proszę powiedzieć?
I mimo że myśmy jako EPEC złożyli w ubiegłym roku wszystkie żądane dokumenty, zostały zatwierdzone, to w końcu grudnia na przykład ten zarządca rozliczeń wziął i wprowadził nowe zmiany, wprowadzając dziesiątki zmian korekt faktur. U nas w tej chwili dodatkowe osoby muszą pracować, żeby te faktury korygować. No bo ja nie mogę tak o sobie wziąć, powiedzieć, że nie.
Ale panie prezesie, żeby była jasność, to jest właśnie ta dopłata, o której mówiliśmy.
No. <laughs>
EPEC przedstawiał koszty rzeczywiste i koszty, jakie ponoszą mieszkańcy i z tego tytułu była składana faktura na to, żeby ta instytucja tych rozliczeń przekazywała środki do EPEC-u. One były przyjmowane, nie były negowane przez tę instytucję, zarządcę rozliczeń i wszystko było ok, w związku z tym rozliczenia z zarządcami nieruchomości, ze spółdzielniami były na podstawie tych faktur korygujących.
Zarządca rozliczeń.
Nagle w grudniu, nie wiem, wzięli, zaczęli to korygować i stwierdzili, że są jakieś nieścisłości, występowali do EPEC-u o dodatkowe informacje i z tego tytułu zrobili korekty. Większe, mniejsze, to już nawet nie chodzi, bo to nie są wielkie pieniądze w tych korektach, tylko to jest bardzo dużo pracy papierkowej i spółdzielnie i zarządcy mają pretensje, że to tak długo trwa i że przychodzą kolejne, ale EPEC też dostaje co chwila kolejne korekty faktur miesięcznych i musi przekazać to dalej.
Kilkadziesiąt złotych miesięcznie.
Znaczy to zostało zrobione w sposób nieprofesjonalny, bo można w bardzo prosty sposób przekazać środki do dopłaty, i tu EPC jakby dostał, zużytych jest tyle i tyle gigadżuli, dopłacamy tyle, sprawa jest czysta. Jeżeli to wchodzi w obrót, ile ten zużył, ile tamten i to co chwilę się zmienia, no to mamy bałagan i to jest taki prosty przykład.
Myśmy w ubiegłym tygodniu spotkali się z niektórymi zarządcami tutaj z Elbląga na ten temat i szczegółowo rozmawialiśmy, nie? Jak to zrobić, jak to podejść. Tłumaczyliśmy, w jaki sposób to biegnie. No i tak moim zdaniem to po prostu spowodowało to, że było zrozumienie, że to nie jest wymysł EPEC-u, że koryguje faktury o na przykład 10 groszy, nie? To nie jest nasz wymysł.
No ale jest niezadowolenie mieszkańców i słusznie.
Dlatego dopytam. Z perspektywy czasu, czy Państwo żałujecie, że podpisaliście umowę, porozumienie z Energą Kogeneracją, EPEC i EKO w takim kształcie, w jakim ona jest?
Nie, nie żałuję, dlatego że jednak dostawy ciepła są zapewnione.
To nie w tych kategoriach, panie redaktorze.
Powiedzmy sobie tutaj wprost. Na tamten okres, na tamten czas wybudowanie od tak w 2 lata elektrowni, czy tam ciepłowni 200, tam 150 MW było niemożliwe po prostu. Niemożliwe w tamtych warunkach. Poza tym ja patrzę na to też troszeczkę inaczej, szerzej. To są też Elblążanie. Faktem jest, że tutaj podwyższają nam ceny, ale to jest firma w Elblągu, gdzie pracują nasi koledzy i przyjaciele.
Ja może dopowiem, bo Szanowni Państwo, to nie jest tak, czy jest dobra umowa, zła umowa, czy nam się podoba, czy nie. Jest miasto zgodnie z ustawą musi zabezpieczyć ciepło dla mieszkańców. I tak jakby to się marzyło, to tyle, co trzeba, żeby zabezpieczało. Nie, musi być duży naddatek jeszcze w tak zwanej mocy zamówionej, który choćby nie było zużyte, to musimy mieć w dyspozycji. I ani sam EPC, ani sam zakład Energa Kogeneracja sam jako jeden nie zabezpiecza tych potrzeb. Musi być współpraca. Ale to, co od początku mówiłem, nie jakaś współpraca, jakaś nieprzemyślana. Powtórzę tu przykład komina ze 100 milionów, który Energa chciała postawić i tak naprawdę te pieniądze by poszły w komin, bo wiemy, że od węgla jest odwrót, kiedy ta inwestycja by się zwróciła, no trudno nawet dzisiaj przypuszczać. Dzisiaj jest taka sytuacja, że my jako miasto musimy zabezpieczyć, mamy w tej chwili dwie firmy, ale to, co mówimy, nie zgadzamy się na sposób uzyskania taryfy w URE, które myślę, że nieuczciwie załatwiła sobie Energa, że tak powiem. Bo kto mi to wytłumaczy, że w EPC-u obniżamy cenę gigadżuli, a w Enerdze podwyższamy. I to nie mówimy o 1, 2%, tylko tu o 25, tu podwyższamy o 34. No to żadnej w tym logiki nie potrafię znaleźć, tym bardziej, że nie porównujemy zakładów innych, tylko obydwa ciepłownicze.
No, pytamy o tę energię, czekamy na odpowiedzi, ale chciałem zapytać jeszcze przy okazji właśnie, a czy coś nowego w sprawie budowy nowego źródła ciepła EPC-u słychać w związku z tą sytuacją?
To musimy poczekać, w tej chwili jest temat odblokowania środków unijnych wszystkich ścieżek, bo to żadna tajemnica, my zakładamy realizowanie inwestycji ze środków unijnych.
Tak, ale ja mówię o tym przyłączu technicznym, tak?
Ale
Czyli o tych możliwościach przełączenia tej
To znaczy w dalszym ciągu nie ma. Mimo że prowadzimy rozmowy, ale powiedzmy sobie, patrząc prosto w oczy, że to się rozwiąże dopiero po NWZA Orlenu, nie?
o przyłączu.
Dopiero wówczas spółki energetycznej, czyli Energa, nastąpią zmiany prawdopodobnie moim zdaniem, w moim przekonaniu kadrowe, które umożliwią nam normalne rozmowy w tej sprawie z firmą Energa.
Tak jeszcze do ścisłości. Bo rozumiem, że nasz wniosek EPC nie został jeszcze przez URE w ogóle rozpatrzony. A czy wniosek Energii został rozpatrzony, jest zgoda?
Tak. No tak.
Tak, od 1 lutego mówiłem,
1 lutego.
Tak, tak, tak,
Jest to już
wchodzi nowa taryfa.
tak, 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 tak.
Czyli tak czy siak Elblążan czeka podwyżka, tak? Czyli rozumiem, że
Tak.
Tak,
jeśli zostanie ten wniosek
minimum
tak,
rozpatrzony nasz,
1/4.
tak,
to będzie ona po prostu mniejsza, tak?
tak.
Na chwilę obecną tak to wygląda, nie?
Proszę powiedzieć, panie prezydencie, to jeszcze pytanie, skoro jesteśmy w temacie EPC-u, czy już wiadomo, kiedy będzie ogłoszony konkurs na prezesa spółki?
Znaczy, czy wiadomo, którego dnia nie powiem, ale przygotowywana jest procedura konkursowa tutaj przez pana prezesa. Jak będzie zakończona, to ogłosimy.
A to jest kwestia tygodni, miesięcy?
Nie rozmawialiśmy dzisiaj na ten temat, tylko rozmawialiśmy o innym temacie, dlatego nie odpowiem, kiedy pan prezes tam ze służbami przygotuje, bo to będzie oczywiście nabór drogą konkursową. Choć nie musi być, ale robimy konkurs.
Nie, ja nie będę trzymał się, proszę Państwa, z tego.
Nie, no ja.
<laughs> Sprawa jasna.